Witajcie widzowie, z tej strony iPowered. W tym odcinku pokażę wam, jak wykonać kartę medali Kruka. Tak, na wstępie zostawcie jeszcze suba na tym kanale, łapę w górę pod odcinkiem, bo lecimy po pięć tysięcy subów do końca roku. Mam nadzieję, że nam to się uda. Kruk znajduje się w tej lokacji, co jest grane. Że lądujemy tego na granatniku. Tak szybko schodzimy do Kruka i bierzemy pierwsze wyzwanie. Więc mamy już pierwszy quest, czyli zniszcz kamienie ubocze. Jest to bardzo prosty quest, musimy się dostać do ubocza. No tutaj mam granatnik, więc szybko tam sobie wlecę. Cyk, właśnie w tym uboczu musimy zniszczyć takie kam- kamienie. Ale widać, że ziomek mnie chce poskładać. Dobra, spróbujmy sobie zniszczyć ten kamień. Dobra, mamy pierwszy. Nie, a ja niestety umieram, bo ziomek mnie jakiś przejechał. Okej, mamy drugi quest. Widzowie, zaraz wam pokażę, co to jest za quest, ale mnie tutaj potworki gonią. Także w tym questie musimy podskoczyć na skażonym otworze w uboczu. Także jestem w uboczu. I teraz to jest ten skażony otwór, także skaczemy sobie na tym. I quest mamy zaliczony. Widzowie, kolejny quest, w którym musimy zlikwidować potwory sześcianu w uboczu w ciągu piętnastu sekund od lotu na lotni. Jest to na przykład dla mnie bardzo prosty quest. Jeżeli już wylądowaliśmy wcześniej, to wchodzimy. Tutaj używamy tego. Odpalamy lotni. I niestety nie znaleźliśmy żadnych potworów, ale to trzeba właśnie potwory znaleźć. Cyk, odpalamy lotnię. Nie ma tu żadnych ziomków do sklepania. Naprawdę? Naprawdę Epic Games. Okej. Mamy, przylecieli, także jeszcze raz sobie wskakujemy na to. Odpalamy lotnię. Cyk. Pierwszego mamy, drugiego mamy, trzeciego mamy, także quest zaliczony. Mamy również czwarty quest, czyli trafiaj w głowę z góry. Jest to bardzo proste wyzwanie, polecam wam tu lecieć do ubocza. Znaleźć jakąś broń, no może nie pompę, bo będzie ciężko z pompy ładować tutaj w tych kolegów. Ale dobra, podskakujemy. Jeden headshot, drugi headshot, wyzwanie zaliczone. Ostatni już legendarny quest, w którym musimy zniszczyć skrzynię zbierakiem, jest bardzo prosty. Po prostu podchodzimy, widzimy taką skrzynię, niszczy ją, niszczymy ją zbierakiem.
Cyk, mamy zniszczoną pierwszą skrzynię. Ok, mamy tutaj drugą skrzynkę. A więc czym prędzej ją niszczymy. Wyzwanie mamy zaliczone, a ja już wam dziękuję widzowie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym i cześć.